Witam wszystkich jagodowych sadowników, a tym razem to witam producentów malin. Jesteśmy w naszej kwaterze malin, kolekcyjnej kwaterze malin, w której w tej chwili rośnie bodajże chyba 8 odmian w sumie. Akurat jestem przy fragmencie rzędu, w którym rośnie odmiana Poranek, nowa polska odmiana. Jak widać, bardzo ładnie przezimowała, pomimo różnych perturbacji zimowych i wiosennych. Ale nie o tym dzisiaj. W tej chwili znajdujemy się w fazie wegetacji przed kwitnieniem na plantacjach malin powtarzających owocowanie albo popularnie zwanymi malinami jesiennymi. I wysokie temperatury są, ale okresowo miejscami występują okresowe opady deszczu, burze. I pamiętajmy, że wysoka ciepło plus wilgoć, bo rosy cały czas u nas na Lubelszczyźnie na przykład się utrzymują rano. Są to warunki, które będą sprzyjały infekcjom szarą pleśnią. I warto zwrócić uwagę w kontekście ochrony pędów, bo zamieranie pędów maliny są powodowane przez kompleks grzybów, mianowicie przez grzyb powodujący szarą pleśń, ale też przez grzyb przypąkowego zamierania pędów maliny, czyli didymelle, jeszcze przez grzyba powodujący antraknozę maliny. Także mamy cały kompleks czynników, które mogą zniszczyć pędy. I pomimo tego, że jesteśmy na plantacji malin jesiennych, teoretycznie utrzymujemy pędy tylko na jeden zbiór jesienny, to warto zadbać o ich kondycję. Z tego względu, że jeśli w tym momencie dopuścimy do infekcji, właśnie w tym szpalerze pędów w środku, to w momencie, kiedy zaczną maliny kwitnąć, a później owocować we wrześniu, to niestety będziemy obserwowali drobnienie, gwałtowne drobnienie owoców. To będzie skutkiem tego, że grzyby będą ograniczały przewodzenie składników pokarmowych. Często będzie można zobaczyć wyłamujące się pędy. To też jest skutek grzybów powodujących zamieranie pędów maliny. No i jeszcze jedna choroba, na którą w tym momencie trzeba zwrócić, bo wysokie temperatury, ciepło sprzyja występowaniu rdzy maliny. Ponieważ jesteśmy w okresie wyższych temperatur, trzeba się spodziewać w najbliższym czasie, może tygodnia, 10 dni, obfitych objawów rdzy maliny, a więc w związku z tym trzeba przystąpić do ochrony przeciwko rdzy maliny, bo z rdzą maliny walczymy wtedy, kiedy jej nie ma. Kiedy już są objawy, to niestety jest to już najczęściej za późno. A pamiętajmy, że rdza maliny przede wszystkim ogranicza pracę liści, ogranicza asymilację, fotosyntezę, a w związku z tym mamy osłabione rośliny, które źle się przygotują później do spoczynku zimowego, ale w tym samym roku mamy spadek drastycznej jakości owoców, a w bardzo skrajnym przypadku rdza maliny wystąpi na owocach, praktycznie dyskwalifikując je do obrotu handlowego, zarówno na mrożenie, jak też na owoce deserowe. Co bym proponował w tym momencie? No, trzeba zerknąć do programu ochrony roślin, oczywiście.
I w fazie przedkwitnieniowej, w tej co się w tym momencie jesteśmy, przeciwko rdzy maliny i przeciwko chorobom, grzybom powodującym zamieranie pędów maliny mamy zarejestrowanego skorpiona. Warto z niego skorzystać dwukrotnie, w tych odstępie co 7-14 dni, w zależności od tego, jak warunki się pogodowe będą kształtowały, czy będzie bardziej mokro, wilgotno, czy też trochę mniej. A potem, kiedy rozpocznie się kwitnienie, sięgamy po preparaty, które będą zwalczały kompleks chorób, jednocześnie będą dbały też o pędy, o ich kondycję, ale również też już będą przeciwdziałały infekcjom szarej pleśni powodującej gnicie owoców. I tutaj możemy sięgnąć po Switcha. Standardowy, dwuskładnikowy produkt sprawdzony na Lubelszczyźnie, ja myślę też, że na wielu innych plantacjach w Polsce, plantacjach malin. Zakres stosowania Switcha to jest 0,8 do 1 kg. Warto o tym pamiętać, że nie ma potrzeby stosować wyższej dawki, jeśli presja choroby jest niższa. A to, czy presja choroby będzie niższa, to dowiecie się z modeli chorobowych, z których można skorzystać, szukając też w internecie, które są w formie takiej bezpłatnej. Można zobaczyć, jak w którym rejonie kraju występuje presja ze strony szarej pleśni. Jeśli ryzyko infekcjami jest w granicach do 50%, 30 do 50%, to możemy sięgać po preparaty kontaktowe. Natomiast jeśli jest to już w okolicach 50% i powyżej, to wtedy musimy mieć preparat interwencyjny, ale jednocześnie też zapobiegawczy. No i tutaj bardzo dobrze wkomponowuje się w tą strategię fungicyd Switch. Z innych rzeczy, które warto zwrócić uwagę w tej chwili, to jest ochrona przeciwko szkodnikom. Tu nas najbardziej interesuje pryszczarek malinek łodygowy, który w tym momencie może zacząć też loty, więc też warto zrobić lustrację w dolnej części pędów, czy przypadkiem nie ma tam już larw. W produkcji tunelowej larwy już są, więc o tym warto pamiętać. W produkcji gruntowej jest to moment, kiedy prawdopodobnie te wyloty się zaczną. Jeśli nie jesteśmy pewni, czy są, czy nie, to trzeba powiesić pułapkę feromonową. Tak więc podsumowując, zamieranie pędów maliny, rdza maliny i szara pleśń to są trzy elementy w tej chwili w ochronie maliny powtarzającej owocowanie, na które bezwzględnie trzeba zwrócić uwagę.